Witamy bardzo serdecznie.
Bardzo serdecznie witamy. Jakbyś, Mariusz, o troszeczkę tak właśnie w tą stronę, to wtedy będzie, chociaż oczywiście ta twoja technika zaraz nam tutaj umożliwi pokazanie panów, no wszystkich panów, którzy tutaj są.
Dobra, oczywiście.
Generał Minkiewicz, a jak powiem generał Minkiewicz i powiem, co to znaczy granice, to ty wiesz, o co chodzi granice? Jak to, co tu powiedzieć o granicach?
No już w starożytności ktoś jakieś wymyślił limesy, czyli coś oddzielające jeden terytorium od drugiego i te granice no po prostu muszą funkcjonować.
Tak?
No w dzisiejszym świecie to już w ogóle nie ma o czym mówić.
No ale przecież piosenkarz śpiewał taką tą piosenkę, kiedyś słyszałem taki piosenkarz, <laughs> Keine Grenzen czy coś, on tak, to co, no nie? To złe? To niedobre?
No.
Żeby nie było.
Dobra, nie.
To... <laughs>
Będę poważny człowiek. Ja uważam, że granice są potrzebne, ponieważ niestety musimy pewne kultury, pewne zwyczaje, pewne języki od siebie oddzielać, bo gdyby to wszystko było jedno wspólne, to trochę by to przypominało komunizm. A jak widać, komunizm nikomu na zdrowie nie wyszedł, więc coś czasem musi być od siebie oddzielone. I po to ktoś wymyślił granice między państwami.
Jak granice, to żołnierze, no bo przecież ktoś tych granic musi pilnować.
Szef.
Czy co? Czy byśmy poszli my, ty byś poszedł tam sobie stanął, sobie taki pilnował tych granic?
Tak. Nie, no ja bym stanął na granicy i ryby sobie połowił.
A może jakiś piosenkarz by tam stanął i zaśpiewał jakąś groźną piosenkę na przykład.
O, groźne, i by się przestraszyli.
No.
Nie, nie.
Wszyscy by się przestraszyli.
To muszą być odpowiednie formacje i te formacje rzeczywiście zaczęły powstawać zaraz po odzyskaniu przez Polskę niepodległości. Tylko oczywiście mamy bardzo jakby taką ciekawą strukturę, bo to było strasznie dużo. Znowu, nie chcę Państwu podawać zbyt dużo szczegółów, ale najpierw była Straż Graniczna, potem przemianowana w Wojskową Straż Graniczną. Na przykład Straż Graniczna była pod innym ministerstwem, natomiast już Wojskowa Straż Graniczna była pod Ministerstwem Spraw Wewnętrznych. Kilkakrotnie zmieniano nazwę. Dopiero tak naprawdę te prawdziwe zmiany w formacjach broniących granic nadeszły, jak władzę przejął Józef Piłsudski. Wtedy zaczęto modernizować te służby. I tutaj mamy taką ciekawostkę, ponieważ mamy jakby dwie formacje, które dzisiaj są jakby jedną formacją. Mówię trochę za wiele, ale zaraz to wytłumaczę. Czyli na granicy południowej i zachodniej mieliśmy później powstałą Straż Graniczną, natomiast na granicy północnej i wschodniej mieliśmy Korpus Ochrony Pogranicza. Dzisiaj nie mamy takiego rozdzielenia, mamy Straż Graniczną jako jedną wspólną siłę dla naszych czterech granic, dla granicy powietrznej, oczywiście też morskiej, bo pamiętajmy o tym, że granice to nie tylko to, co nam się wydaje na lądzie, ale to jest także i powietrze, i morze. Natomiast wtedy właśnie były takie jakby dwie struktury broniące granic Rzeczypospolitej Polskiej. No i tutaj pierwszy był KOP, czyli Korpus Ochrony Pogranicza. Tu moje serce oczywiście bardziej bije, bo mój osobisty świętej pamięci dziadek właśnie był żołnierzem Korpusu Ochrony Pogranicza.
czyli wiadomo już gdzie walczył, na wschodzie w 1939 roku. Natomiast później, bo KOP powstał jako pierwszy w 1924 roku, właśnie dowódcą KOP-u został ten wspomniany przez Maćka generał Minkiewicz. Natomiast w 1928 roku powołał prezydent Mościcki właśnie Straż Graniczną. I ja sobie tutaj jak zawsze Maciek będzie krzyczał, ale ja sobie spróbuję
Nie, czemu? Kiedy ja krzyczę? To ty zawsze mnie wypytujesz, jak ten nauczyciel, a ja czasami nie wiem nic, a ty chcesz tutaj, żebym ja odpowiadał.
też, żeby Państwu pokazać, że tak, z jednej strony ci właśnie, tutaj tak powiem, żołnierze Korpusu Ochrony Pogranicza tropili komunistów, Ukraińców, którzy nam tam na tym wschodzie naprawdę robili zamieszanie, a właśnie na Kresach Wschodnich, natomiast na pozostałych granicach pełnili funkcję, czyli na granicy, jeszcze raz przypomnę, południowej i zachodniej funkcjonariusze Straży Granicznej, którzy składali taką oto przysięgę. To jest tekst przysięgi z 1928 roku. Przysięgam Panu Bogu Wszechmogącemu na powierzone mi stanowisko, pożytek państwa polskiemu oraz dobro publiczne mieć zawsze przed oczyma, władzy zwierzchniej państwa polskiego, wierność dochować, obowiązki swe gorliwie i sumiennie w potrzebie z narażeniem życia spełniać, rozkazy i polecenia przełożonych wiernie wykonywać, tajemnicy urzędowej dotrzymać, przepisów praw strzec pilnie, wszystkich obywateli kraju w równym mając zachowaniu, tak mi, Panie Boże, dopomóż.
Oczywiście przysięga jest pewnym takim elementem wojskowym, żeby żołnierze poczuli się, że są wszyscy razem, że jakby to powiedzieć, jakby to ująć, że no, przysięgają, no, kto składa przysięgę, no to jest jakby lojalnym takim człowiekiem wobec swojego kraju, wobec swojej formacji, wobec swoich rodaków. Tak można by było to ująć. Stąd też ta przysięga, którą tutaj zacytowałeś. Dziękuję bardzo. Ja chciałbym tylko dodać, że ten nasz odcinek chcielibyśmy, no nie wiem jakby to ująć, zadedykować to może takie trochę znów, to nie mam słowa, wszystkim żołnierzom Straży Granicznej, którzy w dzisiejszych czasach, żeby to dobrze zabrzmiało, właśnie w dzisiejszych czasach no, mają bardzo ciężką służbę, naszym zdaniem po prostu.
Właśnie.
I oczywiście wielu ludzi ich wspiera, ale my chcemy dorzucić to nasze wsparcie i życzymy wytrwałości, nie wiem, tam siły w sobie.
Wsparcie, oczywiście, bo tak, i siły w sobie, mimo tego, co różni ludzie dziwne rzeczy mówią, ale nie zważamy na to.
Różne tam takie sytuacje. Tak, to.
Oczywiście Straż Graniczna to kontynuator tych przedwojennych właśnie dwóch elementów i Straży Granicznej, jeszcze raz przypomnę, i Korpusu Ochrony Pogranicza.
Tam zresztą fajnie to było gdzieś tam podzielone nasz kraj na takie trzy strefy, strefę graniczną, strefę wewnętrzną i właśnie obszar działania KOP-u, bo mimo wszystko te działania były. Wtedy jeszcze nie była tam oczywiście służba celna, ale na przykład właśnie z takich obowiązków, wydaje mi się, że w ogóle ta Straż Graniczna i Korpus Ochrony Pogranicza przed II wojną światową miał więcej jeszcze zadań niż dzisiaj, bo dzisiaj dzięki Bogu Straż Graniczna może się skupić tylko na tej właśnie działalności granicznej.
Na obronie granic. No, można by było taką dygresję też, że w czasach zaborów no żadnych granic nie było. <laughs> Tak, tylko ciekawe, czy zaborcy pomiędzy sobą te granice ustalali, czy nie.
No tak. Bo tutaj też na przykład fajną rzeczą, no zresztą to, co robi dzisiaj też straż, czyli na przykład tropienie przemytników, to była ich robiła, wiadomo.
No, to już sprawa gospodarcza. Po pierwsze, gospodarka też już chcielibyśmy powiedzieć, no jeżeli produkujemy, załóżmy sobie, a właśnie ciekawe co tam było te nie, no to może nie będę na ten temat tego gospodarki inaczej.
Oczywiście. Mhm. Nie, może nie.
Nie, bo dlatego, że chciałbym powiedzieć prostą sprawę, żeby tam jakoś nie... No sprawa jest prosta taka, no że jak ktoś produkuje, załóżmy, nie wiem co, wiatraki za granicą naszego kraju, to wiatraków w Polsce polscy robotnicy nie produkują, więc no...
Ale no, to jest gospodarka oczywiście, czyli tutaj także kontrola paszportów, fajna rzecz, organizowanie konwojów i oczywiście ta najważniejsza działalność, czyli w przypadku, nie daj Boże, ataku wszelkiego, wiadomo, z Wojskiem Polskim, bo wiadomo, że czy Straż Graniczna, czy Korpus Ochrony Pogranicza to były te formacje, które przede wszystkim spełniały swoją rolę w czasie pokoju.
Więc to jest gospodarka.
Natomiast w przypadku wojny oczywiście były formacją wspierającą Wojsko Polskie. No wiadomo, no tutaj mamy pewną jakby zależność tych dwóch formacji. Ale myślę, że jeszcze tak dwa słowa, ponieważ Maciek powiedział o generale Minkiewiczu. To naprawdę bardzo ciekawa postać, ponieważ ja myślę, że bardziej ciekawa przez to, co się z nim stało już potem, jak odszedł w stan spoczynku. Oczywiście był przez 4 lata dowódcą Korpusu Ochrony Pogranicza, więc to on zawiadował tymi wszystkimi działaniami związanymi z KOP-em. Potem oczywiście z racji wieku przechodzi w stan spoczynku, jest generałem i zostaje niestety w 1939 roku, bo tu jest jakby ta jego smutna, ale z drugiej strony ciekawa historia, niestety aresztowany przez NKWD i trafia do obozu w Kozielsku. Niestety jest, podpowiem, jako ciekawostkę, najwyższym rangą oficerem w całym obozie. Więc to był człowiek, którego wszyscy oficerowie jakby od niego zależeli. Gdzieś tam z opisów Z Kozielska można, że miał takie bardzo ciekawe, bo on był już sędziwym człowieczkiem, ciekawe podejście, rozwiązywał wszystkie konflikty i tak dalej, i tak dalej, tak wszystko jednoczył.
Konflikty rozwiązywał do czasu, dopóki żołnierze żyli, a później
Oczywiście, natomiast no, smutne, tak, z jednej strony najprawdopodobniej ustalono, że został zastrzelony oczywiście przez NKWD-istów 9 kwietnia 1940 roku.
to byli ci NKWD-źci, tak jak mówisz.
To tajna policja radziecka, czyli takie gdybyśmy porównywali z Niemcami, to Niemcy mieli Gestapo, a Związek Radziecki miał NKWD.
No proszę.
Między innymi wtedy został też rozstrzelany generał Smorawiński, ten, którego zidentyfikowano. I to będzie taka jakby nawiązanie do naszego przyszłego filmu, najprawdopodobniej, bo zidentyfikowano go po książeczce Orderu Virtuti Militari.
Virtuti Militari. Virtuti Militari, order, który został ale o Virtuti Militari porozmawiamy właśnie sobie w następnym filmie.
Natomiast porozmawiamy. Natomiast wracając do generała Minkiewicza, niestety jego ciało nie zostało nigdy zidentyfikowane. Smutne troszeczkę, a naprawdę człowiek miał niesamowite zasługi dla naszych formacji granicznych.
Cóż można powiedzieć? No szacunek dla generała, szacunek dla wszystkich żołnierzy, bo oni też cierpieli w trakcie rozpoczęcia tych działań II wojny światowej. To przypomnijmy, 1 września Niemcy tutaj jakby wkroczyli, 17 Rosjanie, czy Rosjanie, czy Związek Radziecki, no i tak to.
I Związek Radziecki i potem już było tak niefajnie.
Potem już było tak, jak było. Ci z Państwa, którzy chcieliby, zachęcamy do oglądania naszych filmów i komentowania, subskrybowania.
Komentowania, subskrybowania i do zobaczenia w następnym filmie. Do widzenia.
Wszystkiego dobrego.